Siema ludzie, z tej strony Gotier, a to jest pierwszy odcinek z gry seven days to Die. I pewnie większość z was już słyszała lub też widziała tą grę, a jeżeli nie widzieliście ani nie słyszeliście, to jest to gra typu survival. E, tak jak kiedyś zapowiadałem na moim kanale, to miało się pojawić, tak więc się już teraz pojawia, bo było ostatnio w promocji na Steamie chyba bodajże za dziewięć euro. I właśnie akurat miałem tyle na stanie, więc od razu sobie to zakupiłem, kiedy taka promocja wyszła. No i co? O co tutaj chodzi? No to chodzi tutaj o to, aby przetrwać, nie dać się zabić zombiakom, które y, będą nas atakować w dzień i w nocy, ale raczej dopiero w nocy będą uaktywniać swoją tak jakby y, całą taką furię czy coś w tym rodzaju, że będą bardziej biegały, atakowały i będą y, widziały o wiele więcej. Dobra, tak więc może zacznijmy nową grę. Od razu powiem, że grałem w to tam, nie wiem, z dwie godzinki może tak, żeby sobie zobaczyć, o co w tym chodzi mniej więcej. Tak więc będę się uczył tak jakby prawie od początku, można powiedzieć. Dobra, weźmy sobie tutaj ten standardowy tryb rozgrywki. Świat może taki, taki jaki jest już tutaj właśnie wygenerowany przez autorów. I może napiszmy tutaj sobie hmm, seria pierwsza. Ok, tutaj jeszcze dajmy sobie mm, zmienione trochę może jakieś ustawienia modów, znaczy e, opcje świata. Tak więc może cóż, hmm, dajmy cykl dnia i nocy na sto dwadzieścia minut. Hmm, co tutaj jeszcze ciekawego jest? O właśnie, e, zrzuty będą co trzy dni występowały. Hmm, co piętnaście dni będzie nam się lód respawnował. No i co, chyba to będzie na tyle. Tak więc teraz y, wystartuję i zaraz do was wrócę, zaraz do was wrócę, jak już się świat załaduje. Ok, już się gra załadowała, tak więc weźmy się do dzieła powoli. Tutaj mamy jakiś komunikat, jakaś wskazówka. Yy, I dostaniemy tutaj nowe jakieś questy takie podstawowe na przetrwanie. Yy, weźmy się może od razu do roboty, tutaj przeszukajmy sobie samochody różne i nie wdawajmy się na razie w bójkę z zombiakami może. O, jakaś tam rurka stalowa. Na pewno się przyda do produkcji jakichś narzędzi. Leki jakieś. Yy, oj, troszkę jeszcze się przycina chyba przez to, że się generuje jeszcze tutaj okolica. Yy, I cóż tam. Jakiś plecak tutaj mamy, spadajmy go oczywiście. O, kolejne jakie ciekawe przedmioty. Co tutaj mamy? O, nieźle, od razu znaleźliśmy jakiś yy, myśliwski... Jakiś karabin taki właśnie. Ale niestety amunicji chyba nie mamy do niego, więc yy, na razie go nie użyjemy. Weźmy może do domku tego, zobaczmy, co jest w środku. Może też jakieś ciekawe, przydatne przedmioty.
Na pewno na razie przyda nam się jakieś jedzenie na początek, żeby nie umrzeć z głodu. Tak więc przeszukajmy tutaj okolice. Z tego co wiem, te takie puste opakowania, yy, właśnie jak to się nazywa, pusta puszka. Yy, możemy w to nabierać wody, później ugotować ją yy, w piecyku, dzięki czemu będziemy mieli świeżą wodę do napicia się. Dobra, zobaczmy co jest na piętrze może. Yy, tu jakieś śmieci przeszukajmy od razu. A, na razie w nich nic nie ma, jak widać. I dobra. O, a to co to jest? Butelka jakaś. Dobra, mamy na razie jakiś taki kijek. A właśnie, teraz mamy chyba do zjedzenia taką zupkę. I teraz właśnie, jak widzicie tutaj mamy, że widać nas z odległości przez zombiaki, ponieważ one wyczuwają takie jakieś świeże jedzenie, czy coś w tym rodzaju. O, w łazience znaleźliśmy jakieś butelkę z zakażoną wodą, czy też brudną wodą. Będzie można to później ugotować, dzięki czemu dostaniemy świeżą wodę, którą też właśnie wykorzystamy do wypicia, aby zgasić nasze pragnienie. Dobra, gdzie jesteśmy w ogóle? Może sprawdźmy. No jesteśmy na takim jakimś dziwnym obszarze, nie za bardzo ładnym. Oj, troszkę się przycina troszkę gra, ale to chyba właśnie przez to, że jeszcze nie wygenerował się tutaj wokół świat nam. Dobra, na razie mamy też właśnie w misjach zrobić sobie mm, kamienny topór. Tak więc zróbmy to, uzbierajmy troszkę drewna. Dobra, powinno wystarczyć. Yy, I teraz tak. Czy z tego będzie leciało nam kamień? Chyba nie. Dobra, tak więc musimy znaleźć tutaj kamienie na ziemi. To nie powinien być raczej problem. Tutaj mamy jeden. I tutaj od razu drugi. I jeszcze musimy parę takich roślinek zebrać. Tylko czy z nich leci coś? No dobra, leci. I już możemy sobie skraftować ten toporek. Ok. Zaraz będziemy mieli, będziemy mogli dzięki temu szybciej rozbijać jakieś rzeczy oraz mm, właśnie ciąć drewno, aby zrobić na przykład jakieś zasieki. Dobra, gdzie jest ta ulica? Może pójdźmy wzdłuż niej i znajdźmy może jakieś takie małe lokum na przetrwanie. Właśnie wcześniej sobie jak grałem na moim świecie, to yy, stworzyłem taki, taką bazę w domku, yy, w której zabarykowada-, zabarykadowałem się troszkę i zrobiłem jakieś zasieki, aby zombiaki mnie tak łatwo nie zjadły i powiem wam, że całkiem to zdało rolę, bo przeżyłem <laughs> kilka dni bez śmierci. Ale w końcu zaatakowały mnie jakieś yy, psy i zadziabały. No dobra, tak więc biegnijmy powoli. Tutaj jakieś ruiny domów mamy, jak widzicie. O dobra, tam jest jakaś ruina może większa. Ciekawe, czy coś w niej będzie, zaraz zobaczymy.
Mm, a to co to? Jakieś śmieci kolejne. Ale niestety nic w nich nie było. A nie, to chyba po prostu kawałek ściany taki niezbyt... Yy... O, patrzcie. Znalazłem jakąś czapkę nawet. O, wezmę sobie kapelusz, <laughs> będzie śmiesznie wyglądał. Mm, dobra. Od razu jak będziemy iść, może to uzbieram troszkę tych właśnie mm, roślinek, bo mamy kolejnego questa, aby zrobić sobie jakieś ubranie proste z yy, takiego materiału z roślin. Musimy tutaj uzbierać sobie mm, trzydzieści pięć tych kawałków, nie wiem co to jest, jakiejś trawy czy coś w tym rodzaju. I stworzyć z tego jakieś bluzkę, spodnie, yy, co tam jeszcze, rękawice i buty. Okej, już mamy. Teraz sobie weźmy szybko tutaj w clothing. No tu mam rękawice. Co tam jeszcze? Spodnie, koszula, buty. I chyba to wszystko będzie. Zaraz zobaczymy. Mm, dobra, nałóżmy to. Yy, sprawdźmy, co tam jeszcze się produkuje. Shoes, hood. A właśnie, jeszcze kaptur trzeba zbudować. Ech, raczej wytworzyć. Czasami właśnie taki dziwny lag jest, jak zakładam jakieś mm, ubranko. Pewnie to spowodowane w tym, że teksturki się wczytują. Tego akurat nie będę zakładał, bo mi się bardziej ten kaptur, znaczy kapelusz podoba. Dobra, lećmy powoli dalej. Weźmy sobie siekierkę w rękę. Jakby coś tam się zdarzyło nieprzewidywanego. O, jakiś samochodzik, może coś w nim będzie. Dobra, co tutaj mamy? Jakieś kolejne painkillersy. Trochę drewna. Części do broni. Dobra. Okej. I teraz ja się przejdę jeszcze kawałek i zrobię teraz chyba krótkie cięcie. Jak znajdę jakiś interesujący nas domek, to wrócę do was. O, patrzcie, akurat znalazłem jakiś blueprint. Co to jest dokładnie? Mm, skórzana klata. <laughs> Dobra, przeczytajmy sobie, żeby nie marnować miejsca tutaj. Tak więc ja za chwilkę do was wrócę, jak już coś znajdę fajnego, to wam to pokażę. O, zombiak w tle. Okej, jestem już z powrotem. Jak widzicie, tutaj znalazłem jakieś y, miasto małe, ale raczej się wydaje jakieś większe niż małe. Dobra, nieważne, weźmy tutaj i uważajmy na zombiaki może przy okazji. Tak ogólnie znalazłem taki mały, fajny patent na to, żeby się ich pozbywać szybko. Otóż zjadłem na razie trochę drewna, póki jeszcze tutaj nie przyszedł całkiem.
Yy, I zbudujmy sobie zasieki, dzięki czemu będą one wpadały na nie i właśnie szybciej się zabiją, przez co nie będziemy musieli z nimi walczyć. Dobra, weźmy wszystko, skraftujmy. Oj, uwaga, bo tutaj coraz bliżej nas są. Mm, dobra, weźmy je tutaj. I wejdźmy może trochę tam bardziej na ulicę, dzięki czemu będziemy widzieć całą sytuację wokół nas. Dobra, może być tutaj. Wow, co to było? Czy mi się zdaje, czy ten koleś jakąś trucizną rzuca? O kurde. Wiecie co, może na razie uciek- uciekajmy z tego miasteczka. Albo przejdźmy się gdzieś dalej kawałek. Bo tu nie jest za bardzo bezpiecznie. O, o kurde, psy. Muszę uważać. Bo na razie przed psami się raczej nie obronię. Kurde, wiecie co? Głupi pomysł, żebym wchodził do tego miasta. O kurde, pies mnie goni. No nieźle. Postawię na razie to. O, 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 tyle psów. Kurde, sam wpadłem w zasieki. O shit, chyba to będzie koniec naszej rozgrywki. No nieźle. Po co ja tu wchodziłem? O, coś krucho to widzę. Jak mam być szczery. No, no, dobra. No to już po mnie. <laughs> Dobra, dajmy się zabić. Może zrespimy się w jakimś lepszym miejscu. No nieźle, pokusiło mnie, żebym do miasta od razu wchodził. <laughs> Tak to jest. Okej, zobaczmy, gdzie się zrespimy teraz. Na jakiejś pustyni chyba. No nic, ale patrzcie. Chyba nas w fajnym jakimś miejscu znalazło, e, zrespiło. O, ktoś pisze do mnie na Steamie. Później mu odpiszę. Pozdrawiam. E, co tutaj mamy ciekawego? No dobra, chodźmy może szybko do tego domku, zobaczymy, co w środku jest. I zaraz dalej będziemy przeżywać naso-, naszą przygodę piękną. Tak w ogóle gdzie my się zrespiliśmy? Hmm. W ogóle to chyba w tamtych okolicach gdzieś się zrespiliśmy wcześniej i zginąłem. Ale dobra, nieważne, wiecie co? Na razie tutaj pochódźmy troszkę, znajdźmy sobie co nieco. Zniszczmy te szybki i zobaczmy, co jest w środku domu.
Hmm, chyba nie za wiele z tego, co tutaj widzę. Chociaż da się tam wejść. Yy, czy jest tu jakiś, jakaś drabinka? Chyba raczej nie. No dobra, to wyjdźmy, może <clears throat> na dworze będzie coś jeszcze do znalezienia. No, olej jakiś, ale raczej na razie nie będzie mi to potrzebne za bardzo. Hmm, w którą stronę teraz by się udać? Ciekawe. Dobra, wiecie co? Jak znajdę jakieś fajniejsze lokum do bazy naszej, to wrócę do was. Tak więc teraz kolejne cięcie zrobię krótkie. Okej, jestem już z powrotem i znalazłem tutaj takie ciekawe miejsce. <laughs> Zabiłem się wcześniej, żeby właśnie na taki bardziej biom zielony trafić, bo mi się nie podobał tamten wcześniej. I cóż, przejdźmy, może zobaczymy, co tutaj trafimy. I tak myślę, że w tej chatce tam po lewo już tak bardziej osiedlimy się w niej. Zaraz zrobimy jakieś zaczątki bazy, zobaczymy, co tam jest w ogóle. I coś zaczniemy może już ogarniać tutaj powoli yy, przy niej. O, są na tym jakieś jajka chyba. Jakieś kukurydze i takie podobne jedzonko. <laughs> Na pewno się przyda. Dobra. Weźmy sobie wszystko, zeksplorujmy tutaj, co tutaj ciekawego się znajduje. Na pewno z głodu już nie umrzemy tak prędko. Dobra, czy drzwi są otwarte? Oczywiście. Mm. I co tutaj ciekawego mamy? Chyba nic za bardzo. <laughs> Niestety. Ale no nic, dobra. Czekajcie, wydawało mi się, że tam jest piętro. Hmm, ciekawe, czy tam jest na pewno jakieś wejście na to piętro. Zaraz zobaczymy. A chyba nie. Po prostu zniszczone jest tutaj wejście i cały tutaj strop. Hmm. Zobaczmy naokoło, co tutaj się znajduje ciekawego. W ogóle przebiegnijmy się kawałek tutaj, zobaczymy, może jakieś miasteczko jest albo jakieś domki. To od razu zobaczymy co i jak. O, jakiś jeleń tam niedaleko. Tutaj mamy jakieś wraki, może coś w nich będzie. Jakaś broń albo coś. No, tylko papier niestety. Będziemy musieli jakiś łuk zrobić, żeby zabić tego jelonka później i jakiś, jakieś pożywienie do tego. Z niego, z mięska. O, chociaż wiecie co? Ten domek jest ciekawszy. O! Prawie się zabiłbym. Ale wyhamowałem w ostatniej chwili. O, jakieś chyba cukierki. Dobra, zobaczmy, co jest w środku. Chyba na taki podobny wcześniej trafiłem, jak grałem sobie sam poza odcinkiem. I powiem wam, że tak, <laughs> identyczny jest. Lodówka, co przede wszystkim będzie przydatne. Kuchenka, nie wiem, czy coś z nią można robić, ale w, w lodówce można przetrzymywać jedzenie, dzięki czemu się tak szybko nie zepsuje. I cóż, zobaczmy jeszcze, co tutaj jest poza tym. Tutaj łazienka, z tego co się orientuję.
Mm, tutaj nic nie ma. Ale to nic, tutaj powinno się ładnie ogarnąć tą bazę jakoś. A tutaj czy coś było? Chyba nie. Ognisko tylko. W nim też nic ciekawego. Tutaj jest wyjście na balkon. No i powiem wam, że całkiem przytulnie tutaj jest. To weźmy sobie tutaj coś troszkę ogarnijmy, może jakieś już e, siekierkę i takie podobne rzeczy. Tutaj może troszkę sprzątnijmy, żeby było w miarę przejrzyście, żeby nie wpaść na to nic. O, ręką będę zbierał jak w Minecrafcie prawie. Dobra. I z tego możemy już chyba coś zrobić ciekawego. Weźmy sobie buty na razie, zróbmy. Klatę i spodnie. No i kapeluszek, da radę. Dobra. Zaraz się wyprodukują kolejne rzeczy. O, po pięć sekund i siedem chyba tam było. Yy, dobra, ekwipunek jest tutaj. Załóżmy sobie to spodnie także, a kapelusz zaraz będzie. Tak więc w tej chwili zróbmy sobie siekierę szybko, bo jest ona bardzo przydatna właśnie do wydobywania mm, różnych zasobów. Dobra. Yy, kamienie jakieś teraz trzeba znaleźć. Znaleźć. Mm, kurde, nic nie widzę tutaj. Mam tylko nadzieję, że na żadne zombiaki nie trafię na razie. No, nie widać ich na razie. Na szczęście. Dobra, jest jeden kamyk, jeszcze jeden będzie potrzebny. Może z tej strony? O, jest. Dobra. I teraz sobie... O nie, tutaj, tam były levele chyba naszej postaci. Mm, Stonax, okej. A, jeszcze troszkę tych yy, gałęzi potrzebujemy. Dobra, niech się zrobi szybko. I teraz tak, co by tutaj zrobić na początek? Mm, co trzeba do śpiwora, tak w ogóle? Mm, sleeping bag chyba to było, czy bed? Nie wiem. Bedroll, okej. No dobra, to weźmy sobie od razu tutaj, zbierzmy, żeby jakbyśmy zginęli, zrespić się tutaj blisko bazy. No tak, było, tak dokładnie to w bazie. Dobra. Mm, teraz bedroll produkujmy. Weźmy sobie trochę od razu, e, uzbierajmy tego drewna, żeby tutaj od razu też teren osłonić.
Troszkę to zajmie. I właśnie też poza odcinkiem chyba tutaj troszkę wykarczuję naokoło domu. I w następnym odcinku zajmiemy się też właśnie zabezpieczeniem tego domu całego, tak żeby zombiaki za łatwo nie wchodziły do środka. I jakieś pułapki na nie zastawimy także. To się na pewno przyda nam, żeby nie da się tak łatwo zjeść im i ogólnie, żeby przeżyć tą pierwszą noc. Dobra, teraz weźmy sobie... Mm, co mieliśmy zrobić w ogóle? <laughs> A wiem, chyba chest. Czyli skrzynkę taką. Dobra, jeden powinien na razie wystarczyć. A teraz wystawmy sobie tutaj ten śpiwór, żeby odrodzić się jakby co w nim. Yy, dobra, teraz to sobie ustawmy powiedzmy tutaj. I schowajmy jakieś takie niepotrzebne rzeczy, które w tej chwili nie będą e, nam potrzebne w ekwipunku. Mm, I właśnie, jeżeli chcecie, to możecie pisać, jak tutaj <laughs> e, przetrwać troszkę łatwiej, bo nie jestem za bardzo jeszcze w tej grze ogarnięty. Dopiero zacząłem w to grać praktycznie i za dużo o tym nie wiem. Tak więc każde rady się przydadzą. Mm, Okej, no to weźmy może tutaj, wsadźmy yy, te rzeczy do ogniska. I dobra, jeszcze załóżmy sobie czapkę. Schowajmy jedzenie do mm, lodówki, żeby się nie zepsuło. Chociaż te puszkowane raczej nie powinny się zepsuć. Dobra. O, właśnie, ciekawe, czy to jest gdzieś w pobliżu jakaś woda, bo przydałoby się właśnie uzupełniać jakieś zapasy, yy, żeby nie umrzeć z pragnienia. Dobra. Weźmy to szybko. Zniszczmy to, zobaczycie efekt, jak się zawala ta... Jak się zawala to drzewo śmiesznie. Całkiem realistycznie wam powiem. A, jeszcze przy okazji, jak już tutaj jesteśmy, to weźmy sobie... Mm, jak to się nazywa? A, to będzie pewnie w budowlach. Stwórzmy sobie tam, powiedzmy, dziesięć takich bloczków z drewna i weźmiemy je tutaj, zamontujemy, gdzie są właśnie te takie słabe punkty domu, dzięki czemu powinno nam się trochę wzmocnić nasze yy, poszycie bazy. Kurczę, już <laughs> mówię poszycie bazy, tak jak w Space Engineers. Poszycie statku kosmicznego. O, uwaga, bo się wali drzewo. O, ale walnęło. Dobra. Yy, wyprodukowały się już trzy, weźmy do ręki od razu. I zamiast właśnie tych szybek tutaj wstawmy sobie te bloczki.
Okej. I tutaj. I jeszcze z tej strony sobie wstawmy gdzieś. Chociaż nie, tutaj było właśnie tak bardziej niezadbane. Dobra, rozbijmy to. I teraz możemy sobie już zabezpieczyć całkiem dobrze nasz domek. Jeszcze jedno się przyda pewnie tutaj, żeby mm, nie wdarły się za łatwo zombiaki. Okej. A właśnie, jeżeli też prawym teraz klikniecie sobie klawiszem, to będzie się wam ulepszało do lepszej formy bloczek. Tak odkryłem ostatnio. I teraz zamiast... Yy, czekajcie, ile to ma? To ma dwieście. Teraz powinno mieć... O, myślałem, że będzie troszkę więcej w tym. Ale dobra, nieważne. <laughs> Ładniej w miarę wygląda. Okej, no to na razie chyba będę kończył w tym odcinku. Tak więc zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz oceniania. Yy, I możecie pisać jakieś swoje rady yy, odnośnie właśnie przetrwania w tej grze. I poza odcinkiem postaram się troszkę tutaj ulepszyć nasz domek, wykarczować troszkę teren. I w kolejnym odcinku zadbamy o bezpieczeństwo tego domu. Tak więc dzięki za uwagę, siemka, do kolejnego odcinka.